Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Tutaj wyświetlają się osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to kolejnie, to koniecznie kliknijcie przycisk subskrypcji, no i w komentarzu napiszcie, co wy trafiliście z Hero. Zobaczymy, kto z was trafił najlepszą kartę, kto trafił najgorszą kartę. No i zobaczycie też, co było na Rajo. Oprócz tego są też nagrody u nas. Słuchajcie, za R T G wczoraj w nocy kończyliśmy. Na ostatnią chwilę zostawiliśmy, były, były małe dymki psychiczne, ale udało się skończyć. No i zobaczycie wszystkie i nagrody, i paczki z Hero. Także działo się, startujemy. Pozdrawiam serdecznie Tarcza Team, bo dzięki temu, moi drodzy, mamy nagrody za czternaście winków, także pozdrawiamy serdecznie. Więc na R T G czternaście zrobiliśmy, jest trzecia w nocy. Dobiliśmy tą czternachę, no i teraz zobaczymy, co ciekawego poleci. Okej, moi drodzy, no i przechodzimy, no i przechodzimy do tych nagród, zobaczymy, czy na tym R T G coś ciekawego da się zbudować, już nie wiem. No bo Llorente podgranie, ale czy my bardziej overallka nie potrzebujemy? Dobra, niech będzie Janek Oblak osiemdziesiąt osiem. <clears throat> Ten Llorente nie jest jakiś drogi, a tu mamy Mkhitaryan, no kurczę. cztery na pięć. I to jest ciekawa karta, jeszcze fineski, o mój Boże. Mkhitaryan, Mkhitaryan, może kierunek Ligi Włoskiej przez to, że trafiliśmy Mkhitaryana. Wybieramy tego Mkhitaryana, wartość Mkhitaryana siedemdziesiąt tysięcy końców, okej. No i zerknijmy, kto będzie w trzecim, w trzecim bez historii Foderek Hendrich osiem pięć, no to czas na paczki. No dobra, to teraz paka za sto ka, paka za sto dwadzieścia pięć ka i trzy razy osiemdziesiąt pięć plus. Zaczynamy od paczki za sto ka, jest Bayern Monachium, oby nie Müller. No jednak Müller osiemdziesiąt cztery, więc bez historii, ale z tych niskich overalli coś do składu tutaj może jeszcze nam wlecieć, ale nie w tej paczce, więc jeszcze dwie paki nam zostały, no i zobaczymy.
Twoje?
No, no, no.
Jak piki?
Yy, Mkhitaryan specjalny, Janek Oblak i Hendrich osiem pięć.
O. U.
Tutaj Müller i teraz te dwie paki jeszcze zostały. No dobra, to teraz paczka jeszcze za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Jest Brazylia, jest P S, a może Rodrigo? Uuu, chyba Rodrigo. Zobaczymy, czy faktycznie tak. Rodrigo osiemdziesiąt pięć, więc nice. Okej, ten Rodrigo coś nam już może pomóc. Do tego jeszcze Inform Romero, więc o kurde, pięćdziesiąt koła. Yy, Romero pod dwadzieścia. Okej, no to już przy takim R T G, przy takim R T G to już jest naprawdę budżet nice. No to zobaczmy, trzy razy osiemdziesiąt pięć plus, czym zakończymy naszą podróż na R T G? Chyba Marquinhosem.
Uuu.
Dobrze. Marquinhos też jest warty z trzydzieści?
Kurde, bez
Bo chyba trafiłaś dzisiaj.
Ale niewymiennego, nie wiem.
Niewymiennego, nie sprawdzałeś ceny. No dobra.
Ale super jest Marquinhos.
No, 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 no to zobaczmy Marquinhos, ile warty. Trippier i okej, dobra, to bez historii. A sam okej, trzydzieści, no dobra.
Mimo do składu.
No.
Będzie trzeba coś pokminić, w każdym razie wzmocnienia top. I jeżeli to nie będą wzmocnienia, to na pewno sprzedamy na coś i będziemy mogli coś kupić na R T G, więc summa summarum wyszło nawet nie najgorzej. Okej, moi drodzy, a my robimy Hero na Rayo. Pierwszy hero, proszę Państwa, wyszedł. Maksymalny overall to osiemdziesiąt siedem, jaki można tutaj otrzymać. Natomiast ten niski overall wcale nie mówi, że może być coś słabego, bo może polecieć Yaya Touré, Ramirez, Marchisio, a pewnie w większości domów będzie Jerzy Dudek. No ale zobaczymy, co się stanie tutaj za momencik na Rayo, bo nasz hero już w tym momencie jest otwierany. Jest Holandia, może Sneijder! O! Tak czy nie? Come on Sneijder, come on Sneijder, Wesley! Nie, nie! Nie. Sneijder ma chyba osiemdziesiąt osiem, tak mi się wydaje, nie wiem teraz, ale trzeba to zweryfikować. Dirk Kuyt, Dirk Kuyt, halo reżyserka, jaki overall ma, y, jaki overall ma Sneijder? Czy mamy informację? Halo, halo, reżyserka? Czy jest info? W każdym razie Dirk Kuyt, widzowie, czy to jest win, czy to nie jest win? Raczej średnio, raczej średnio. O, tak, dostaję info, że ma osiem osiem, więc niestety, ale ten Dirk Kuyt nie wygląda źle, tak? Nie wygląda źle, osiemdziesiąt tysięcy coinsów, taka karta, e, dużo ciekawych rzeczy tutaj u niego widzę, ma i główki, te turbo dośrodkowania, uuu, okej, okej. No to powiem wam tak, wpuszcza Sneijdera, on ci robi wrzuteczkę, jest brameczka, okej, okej. osiemdziesiąt siedem hero, specjalnie na innym języku, aby podkręcić drop, jest Hiszpania i to może być Capdevila. Zerknijmy. I to jest Capdevila, no. Hero, który w poprzedniej edycji był niesamowicie e, często używany, grany. Capdevila top, Capdevila to jest wartość stu pięćdziesięciu tysięcy coinsów, więc jak najbardziej okej. W każdym razie kolejny bohater, kolejny hero, kolejny osiemdziesiąt siedem. E, no właśnie, może nie do końca osiemdziesiąt siedem, a gdyby to był Owairan, ale Owairan ma chyba inną pozycję. Owairan ma chyba P P, jak się nie mylę, to będzie Al-Jaber osiemdziesiąt sześć, ale powiem wam tak, Al-Jaber w aktualnej odsłonie FIFA nie jest najgorszy, warto spróbować z uwagi na jego specjalność, którą jest fineska. No to leci, proszę państwa, nie zatrzymujemy się. Kolejna paka z Hero, jest Polska, jest napastnik, można się cieszyć. Jak Polska i bramkarz mam wątpliwości, ale jak Polska i napastnik, no to Smolarek top. Smolarek jak najbardziej okej. Na tym etapie gry Smolarkiem można e, zdziałać. No i ćwierć miliona końców taki Smolarek. Let's go, bardzo ładnie. No a my zobaczmy. Kolejny, kolejny hero przed nami. I napastnik, czyli, no, czyli Al-Jaber. No, ma te fineski, wartość nie jest wysoka, ale na pewno jest warty sprawdzenia, na pewno warty y, przetestowania ten Al-Jaber, bo jego statystyki nie są, nie są złe, ale ta Arabia po raz kolejny nam się tutaj pojawia. No i od razu, proszę Państwa, kolejny hero.
I to będzie Czech, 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 Czech. Jaki, jaki hero Czech? Nedved ma hero? Nie wiem, jaki inny może być hero. A, Rosicki, o Boże, zapomniałem o tym. Rosicki, okej, cztery statystyki na osiemdziesiąt plus. Jest i to te w sumie lepsze, te ofensywniejsze. Hmm. Tomasz Rosicki, wartość siedemdziesiąt tysięcy. Jego playstyle, tak patrzę, no, jest fałszyk. Raczej, raczej zmiennik, raczej zmiennik. Sprawdzamy. Kolejna. Jest Australia, może Harry Kewell, ale chyba Cahill jeszcze jest na N C, a Kewell ma raczej, raczej skrzydłowego. Tak też się dzieje, no Cahill, Cahill, Cahill. Wydaje mi się, że to jest jedna z najsłabszych opcji do trafienia. No właśnie, wartość to potwierdza, niestety. Więc teraz kolejna paczka z Hero, proszę Państwa, i jest Szwecja, to tylko Ljungberg mi przychodzi do głowy. Chociaż napastnik? Larsson może z Hero teraz? A może Larsson na Hero wygląda dobrze? A Brolin jest, o Boże, Brolin jest top! Ojojoj, Brolin top, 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 jak najbardziej. Zapomniałem o Brolinie. Ta karta była używana dosyć często, no i też ta wartość w okolicach ćwierć miliona końców za niego potwierdza to, że jest, jest okej. Dobra, kolejna paka z Hero. osiemdziesiąt siedem. Japo... Nie, Japonia jest dobra, ale z ikony. A na... chociaż Nakata na tym etapie... Czy Nakata mógłby być zły? Nie no, jak najbardziej do środka pola Nakata da radę, tylko jaką ma wartość taki Nakata na tym etapie? sto koła, okej. Gwiazdki Nakaty cztery na cztery, myślę, że gicio. Style. Style, style. Większe, okej. Stałe fragmenty. Sprawdzam. osiemdziesiąt siedem overall. Ko- o Boże, zapomniałem, że Cordoba jest... Y... Ja pierdzielę, to jest karta do toców, to jest karta do toców, powtarzam. Traf absolutnie topowy. O mój Boże, Cordoba wartość ponad czterysta tysięcy końców. Nice. A to co to jest, ten za styl? Skacze znacznie wyżej, no właśnie, to jest turbo ważne przy rzutach rożnych. Mimo niskiego wzrostu on jest dobry i on będzie wygrywał pojedynki nad Kane'em. No a my zobaczmy, kolejny hero jest Anglia, może King? Nie, napastnik Anglia, napastnik Anglia, napastnik Anglia. Czemu nie wiem kto? Napastnik Anglia. Crouch? Peter Crouch! Uuu, biorąc pod uwagę, że główki są O P, no to ten Peter Crouch, Basia, Kelly, Hemp i wrzutka na Croucha i brameczka na ostatnie minuty. Peter Crouch będzie bohaterem i potem taniec robota wykonany przez Anglika. Oj, to będzie to. Dobrze, zobaczmy. Kolejny overall, osiemdziesiąt siedem overall, zerknijmy. Jest Australia, oby nie N K, jest N K, to musi być Cahill. Lewe skrzydło. Lewe skrzydło przy Australii jest poszukiwane. Cahill tego niestety nie daje. Niestety. Dobrze, leci kolejny, osiemdziesiąt siedem.
Norwegia, czemu ja <laughs> widząc Norwegię mi się oczy zapalają i myślę o Haalandzie, ale John Arne Riise nie jest zły, no jego potężne uderzenie, no porównywalne kiedyś i do Roberto Carlosa było, ale wiadomo, że nigdy nie osiągnął tego poziomu, co Roberto Carlos. Karta o wartości czterystu piętnastu tysięcy będzie tutaj trafiona i mamy potwierdzenie, bo to będzie Nigeria. J J Okocha. Mam wrażenie... Aha, to jest Kanu. I też od razu pytanie do reżyserki, czy można trafić J J Okochę, bo <laughs> ten Kanu warty dwadzieścia pięć tysięcy, ja, ja tu nie widzę potencjału chyba w tej karcie. Nie widzę potencjału, strzały z fałsza, ewentualnie średnio. My błyskawicznie widzimy herb ruchu Chorzów. Kto wzmocni ten zespół? I to już wiemy, że to będzie Kanu, bo już jesteśmy mądrzejsi o to, że J J Okocha ma po prostu osiemdziesiąt osiem. No a Kanu jest, jest jaki jest, no. Niestety. Czy Kanu grał w Arsenalu kiedyś? To dobrze kojarzę? W Arsenalu. No był tam, no nie wiem, no zrobić Hero z Kanu. Kontrowersja dla mnie, kontrowersja, no. I zerknijmy, bo są Czechy, to pewnie będzie Rosicki, tak, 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 tak. Tomasz Rosicki, no on tam kosztował w granicach siedemdziesięciu pięciu tysięcy końców. Eee, więc do środka pola coś tam może na pewno wprowadzić. Ale oprócz tego Rosickiego mamy dwie jeszcze ciekawe paczki, bo jest dwa razy osiemdziesiąt pięć plus i uwaga, trzy razy osiemdziesiąt sześć plus. Wielu z Was zadaje pytanie, w której to paczce, w którym to S B C, w którym to zadaniu można otrzymać taką pakę. A to jest za czterdziesty poziom. Za czterdziesty poziom, za czterdziesty level dostajecie paczkę trzy razy osiemdziesiąt sześć plus, a tutaj pani Oberdorf wraz z Kimmisiem osiem siedem osiem osiem. W tej paczce podwójny walkout jak najbardziej do zaakceptowania. No a teraz, e, w teorii ta lepsza. trzy razy osiemdziesiąt sześć plus. Jest Anglia bramkarz. Anglia bramkarz walkout? No to jakiś... A no właśnie, jakaś pani z United. Earps. Earps osiemdziesiąt sześć. Zostanie wyproszona przez Bruno Fernandesza, też Manchester United. No dobrze. Zobaczmy, kto będzie jako trzeci. Jeszcze De Ligt. Mm, bez historii. No to zobaczmy. Kolejny Hero osiemdziesiąt siedem. Norwegia. Na, napastnik? No, no, jak no, czekaj, czekaj. A Solskjaer, o Boże, jak ja mogę... Nie, no, no. <laughs> Ole, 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 Gunnar Solskjaer. Okej. Hmm. Zobaczmy dalej. Kolejna. Francja! L O, a to będzie ten nowy.
De la France, de la France i to jest ten bomb, bom, bom, tak jest, Bombastor. mister Bombastic. osiemdziesiąt siedem. Mm, tempo, ale te defensywność, okej. pięć razy osiemdziesiąt plus, myślę, że spoko. Coś tutaj ciekawego mamy. Ma te wrzutki specjalne, okej, okej. Dużo playstyle, ciekawa karta. Wartość na poziomie dziewięćdziesiąt k plus, okej. Oczywiście, jeżeli chodzi o poprzednią paczkę, chodziło o missus Bombastic, nie, nie zwróciłem uwagi, to była pani Sonia, tak? Także przepraszam za ten, za ten malutki chochlik, a my już przenosimy się do Anglii, gdzie czeka na nas Steve McManaman. Zawodnik, który bardziej słynął z ciekawego nazwiska, aniżeli z osiągnięć na boiskach piłkarskich. Był takim przeciętniakiem po prostu. No to zaczynamy na spokojnie, informem. jeden cztery L P. O, to musi być Owairan! A nie, Boże, to nie jest, Boże, to nie jest paczka z Hero. Ale patrzę, że nie jest pozycja napastnika. <laughs> Mówię, to nie jest Al-Jaber. O mój Boże. Ale niech to będzie dobry prognostyk przed tym, co za momencik ujrzymy właśnie w paczce z Hero. Jeszcze zanim do tego dojdzie, jeszcze jedna paczka z Informem, z której leci Brazylia, S P O, Brazylia, S P O, Brazylia, S P O. Nie. Nie tym razem. No ale teraz już <laughs> przechodzimy do tego Hero. No i zobaczmy, czy faktycznie będzie Arabia lub Brazylia. No wiadomo, wolelibyśmy Brazylię z uwagi na Ramiresa. A jest Dimitri Berbatow. Jest Hero Berbatowa. Każdy zna jego zagranie. Berbaspina. To właśnie Dimitri Berbatow tutaj zaprezentował. I co on tu ciekawego ma w sobie? Okej, fałszyki. Wartość sześćdziesiąt koła. No tak średniawo raczej. I zobaczmy. osiemdziesiąt siedem. Są Czechy. I Tomasz Rosicki. No osiemdziesiąt sześć, no to jest taki przeciętniawy pomocnik. I to będą Stany Zjednoczone. Donovan? Kto tam jeszcze może być? Jak nie Donovan? Okej, Dempsey. A jejko, to też jest ta, to też jest ta gorsza opcja. A my zobaczmy, co tutaj nam poleci. Jest kolejny Hero Kanu. Ojejku, niestety.